Cześć dziewczyny! Dziś kolejny filmik z serii Mierzymy. Oczywiście rzeczy z lumpeksu. Są to rzeczy zakupione przez, yy, przeze mnie przez ostatni czas i kilka rzeczy, które kupiłam sobie już dużo, dużo wcześniej, ale mam nadzieję, że są warte pokazania. Dobrze, pierwsza rzecz, którą chciałam Wam pokazać i tak powiem od razu jeszcze może na początku, że za wszystkie te rzeczy zapłaciłam około sto dziesięć złotych. Pierwsza rzecz to jest mój bezrękawnik w kolorze granatowym, firmy chyba Denim, tak piszę na metce. On ma tylko tutaj taki znaczek różowy, wygląda tak, jest w sumie fajnie dopasowany. Na pewno zmieszczę pod niego jeszcze jakąś grubszą bluzę albo swetr. Także jestem zadowolona, nigdy nie miałam takiego bezrękawnika, zawsze miałam jakiś w stylu takim góralskim albo coś takiego. Także mam nadzieję, że będzie fajnie mi się w nim chodziło. Następna rzecz, którą chciałam Wam pokazać, to jest moja kurtka jeansowa. Może tutaj mnie skrytykujecie, że jest trochę za bardzo obcisła, ale ja ją noszę, jak jest naprawdę w miarę ciepło, tylko na jakąś bluzeczkę z krótkim rękawkiem. Staram się nie wciskać jej właśnie na takie bluzy. No ale że teraz taką ubrałam, to już się nie będę przebierać. Wygląda tak. Kurteczka wygląda tak, jest z House'a, ma granatową niteczkę. Oczywiście z House'a, ale zakupiona. Na ciuchach mam taką podobną z, ze Stradivariusa i zapłaciłam za nią sto dwadzieścia dziewięć złotych, a za tą jakieś po prostu grosiaki, na pewno nie więcej niż dwadzieścia pięć. Z tyłu wygląda tak. Mam nadzieję, że dobrze to widać. Słuchajcie, granatowa kurtka jeansowa zawsze się przyda, no nie? Ta w kolorze jasnym może bardziej mi się podoba, ale nie do wszystkiego mi pasuje, więc mam alternatywę, że mam taką i taką. Kolejna rzecz, którą chciałam Wam pokazać, no tego już na siebie nie zamierzę, bo jak zdążyłyście zauważyć, nie jest to rzecz kupiona dla mnie, jest to rzecz kupiona dla mojego męża. I bardzo się cieszę, że udało mi się taką kurteczkę dla niego, taką wiosenno-jesienno, nie, już zimową na pewno nie, bo na to jest za cienka, wyhaczyć w kolorze zielonym, bo u nas na sochaczewskich ulicach po prostu widzę facetów w tych kurtkach pikowanych wyłącznie w kolorze czarnym lub e, granatowym. Ona jest fajna, bo ma takie wykończenia ze sztruksu, jest z firmy Lee Cooper, w kołnierzyku ma kaptur. Także mam nadzieję, że mojemu mężowi w tej kurtce będzie się chodziło w miarę dobrze. I mówię, też to nie był jakiś ym, zakup ym, cenowo wygórowany, jak to oczywiście wszystko z ciucha. Kolejna rzecz, którą bardzo chciałam Wam pokazać, to jest mój ogromniasty swetr w takim stylu typowo zimowym. Ja uważam, że takie rzeczy można też nosić y, <clears throat> normalnie na, zamiast właśnie jakiejś lekkiej kurtki. Ja się lubię w takich swetrach. On oczywiście jest już wyprany, ale jeszcze go nie przygoliłam, bo, bo będę musiała tą rzecz niestety zrobić, bo gdzieś tam coś z niego wystaje. Może niekoniecznie wygląda pięknie do tej bluzy, którą mam na sobie i jeszcze nie wzięłam paska, bo nie chciało mi się go szukać, ale gdzieś mam. Udało mi się kupić taki swetr z paskiem.
To jest fajna alternatywa nawet na chłodne wieczory w domu, właśnie kiedy siedzimy sobie przed telewizorem albo z książką, żeby się takim sweterkiem opatulić, zamiast <laughs> wykorzystywać do tego kocyk. Ale mówię, jak najbardziej ja w takich swetrach też wychodzę yy, na jakieś zakupy czy, czy gdzieś tam, prawda? Ja to po prostu uwielbiam, bo, bo tutaj, słuchajcie, żadnych mankamentów figury też nie widać. Także jest to ciuch, który mogą nosić dziewczyny właśnie w każdym rozmiarze i to jest fajne. Dobra, kolejna rzecz. Do kolejnej rzeczy będę musiała wykonać oczywiście mój striptease. Tak, także Was narażę teraz na chwilowe rozbieranie mojej osoby, ale delikatne, bo oczywiście jak zwykle założyłam bezpieczną koszulkę, żeby za wiele Wam jednak nie pokazać. I to jest bluzka, którą sobie kupiłam ostatnio, ale z metki nic Wam tutaj nie powiem ciekawego, bo ona jest po prostu żadnej znanej firmy. Bluzka wygląda tak, jest w takim switaśnym kolorze jasnego fioletu. Ma fajne te rękawki, szeroki yy, dekolcik. Wiadomo, nie pod tą podkoszulkę, no ale jak mam Wam to pokazać tak na zasadzie mierzenia, to wygląda ona tak. Ja sobie pomyślałam, że ta bluzka fajnie będzie wyglądała z jakimś pastelowym zegarkiem albo jakąś bransoletką. Ja też bardzo lubię takie, takie właśnie dodatki, gdzieś, gdzieś tak to widzę. Spodnie jeszcze o tym nie myślałam. Mówię, teraz jest jeszcze trochę za chłodno, żeby, żeby nosić taką rzecz, ale jest fajna, bo jest super przewiewna. Więc podejrzewam, ona nawet na wiosnę, a nawet na lato mi się przyda. <clears throat> Także tak. Kolejna rzecz, którą chciałam Wam pokazać, to jest na taką pogodę, którą mamy teraz. I jest to bluza. <coughs> Sorry, ale coś mnie po prostu pobiera. Z metki pisze pink, na bluzie też pisze pink. Dlaczego ja ją kupiłam? Ja lubię bardzo szare rzeczy, lubię w ogóle takie sportowe bluzy. Ale kupiłam ją dlatego, że jest po prostu dłuższa. I jak na przykład wychodzę na zakupy, czy nawet siedzę w domu, nieważne gdzie, to czy się schylę, czy jak właśnie wchodzę do samochodu, to wiem na pewno, że moje plecy zaraz nie będzie mi w, w korzonki zimno i może nie tak łatwo się ym, przeziębię. Także ja bardzo lubię właśnie te rzeczy troszeczkę dłuższe. No, bluza wygląda tak, mówię, no szału tutaj nie ma, ym, nie jest może wyjątkowa, ale jest mega, mega wygodna i ma mega, mega milutką tą ym, podszeweczkę, którą ma pod spodem, więc tutaj, gdzie nie mam swojej koszulki, na rękawkach jest mi bardzo, bardzo miło. Dobra. Kolejna rzecz, którą chciałam też na siebie założyć i od razu Wam ją pokazać. To jest swetr, który kupiłam sobie już bardzo dawno temu, ale nie miałam właśnie okazji zaprezentować się nim tutaj dla Was. Ja go uwielbiam i podejrzewam, że za jakiś czas, bo że jest taki w takim rozmiarze, w jakim jest, oddam go mamie, żeby też mogła sobie w nim pochodzić. A co jest w tym swetrze wyjątkowe dla mnie, to to, że się pięknie błyszczy. A ja jak każda kobieta lubię, jak coś tam gdzieś mi połyskuje.
Swetr jest taki, on przy tych rękawach nie jest właśnie taki za bardzo wyciągnięty. Ja go uwielbiam nosić do czarnych leginsów i do jakichś botek, ale do tego zakładam swój czarny prochowiec z F N F-u, jaki mam. I ten zestaw najbardziej mi się y, podoba. Ja nie wiem, co Wy sądzicie o takich swetrach. Teraz te chyba rozmiary takie oversize większe są mm, nawet bardziej pożądane niż te takie, <coughs> gdzie nasz pępuch po prostu się wietrzy. Więc mi się to też bardzo podoba. No mówię, na każdą okazję taki swetr mogę sobie założyć. I ostatnia rzecz, którą chciałam Wam pokazać, i to jest mój ostatni zakup. I tutaj z dokładnością co do grosza mogę powiedzieć, że zapłaciłam za tą torbę dwadzieścia siedem pięćdziesiąt na wagę w lumpeksie, ostatnia jak była dostawa. I chyba o, o tej rzeczy jestem najbardziej ciekawa Waszej opinii. Co Wy mówicie, co powiecie na temat mojej torby, która jest dość, powiem szczerze, no nie wiem, niektórzy mają może jakieś obiekcje. Jest wysadzana tutaj dżetami, zamsz, tu przy suwaczkach też ma tam jakieś ym, dyndołki takie złote, suwaczki złote, z tyłu ma kieszonkę, gdzie mogę sobie swobodnie schować klucze, żeby ich nie szukać, czy telefon. W środku standardowo ma te takie trzy kieszonki. Ja może toreb nie noszę w ten sposób, bo jakoś nie lubię, wolę na ręku. Trochę żałuję, że nie ma do niej drugiego paska, ale nie ma problemu przeinstalować sobie ze swojej innej torby. Ja wszystkie torby, jakie posiadam ogólnie, zawsze mają jakieś złote mm, dodatki. Nie lubię tych ze srebrnymi, nie wiem dlaczego. Ale powiem Wam tak, ostatnio sobie kupiłam torbę w rezerwie, zapłaciłam za nią sto dwadzieścia dziewięć złotych, taką małą, kwadratową, a za tą zapłaciłam niecałe trzydzieści złotych. Nie widać po niej w ogóle żadnego, żadnego użytkowania. Jestem tylko ciekawa, bo ja tak też nie śledzę tych trendów modowych, nie jestem żadnym znawcą, ja Wam po prostu pokazuję rzeczy, które ja lubię, które ja noszę. Jestem ciekawa, co powiecie mi na temat takiej torby, czy nie jest trochę przesadzona i czy na przykład teraz to jest odpowiedni czas na taką torbę. Także tutaj yy, chciałabym, żebyście coś mi o niej napisały. Pokazywałam mojej mamie, Renacie, powiedziała, powiedziały obie, że, że torba jest fajna. Mam nadzieję, że, że Wy też tak powiecie. Rozmiarowo też wszystko mogę w nią zmieścić. Także to wygląda tak. Słuchajcie dziewczyny, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że rzeczy Wam się podobały. Także piszcie, kciukujcie, co o tym myślicie. E, jeszcze mogę tylko nadmienić, że w najbliższych dniach wybieram się do fryzjera, żeby ściąć swoje po prostu rozdwojone mega końcówki. Dzisiaj je przeprostowałam, żeby dobrze się nimi jeszcze przyjrzeć. I to, że zapisałam się normalnie do fryzjera, uważam za dobrą decyzję, także moje włosy niedługo będą trochę krótsze, ale na pewno będą wyglądały dużo zdrowiej, bo podobno systematyczność w podcinaniu końcówek jest bardzo ważna, a ja ostatnio bardzo to zaniedbałam. Także to chyba wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Dziewczyny, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam Was gorąco, dzięki za wszystkie pozytywne komentarze, pa!